Przyjaźni. W szpitalu. Część druga. Ach, ile razy mam czekać? Czy pani na kogoś czeka? Tak, czekam na <clears throat> mojego Rokiego. Czy pani jest jego dziewczyną? Nie, jestem dzieckiem. Aha, no nic. <clears throat> Jest w sali. No i co się z nim dzieje? No nic, jest w śpiączce, ale za niedługo już się obudzi. Muszę go zobaczyć. Dlaczego? Za niedługo <clears throat> mamy jechać do domu, a nie przyjaciele nie mogą się o tym dowiedzieć. No nic, możesz go odwiedzić, ale tylko tak na minutę. Dobra. 1 minut, max, minimum 1 minuta. Red, z tobą wszystko w porządku? Nie jest w porządku. <clears throat> Jak tam twoja noga? <clears throat> Znaczy łapa? Źle. Ach. Nawet nie mogę iść do toalety. Pewnie, że możesz. Nawet gdy nie masz wózka. Aha, to chyba rehabilitowali już mnie. Robili ci rehabilitację? Tak. I nadal nic nie wypuszczą cię? Nie. Ach, trzeba jeszcze poczekać. Tak, poczekać to najważniejsze. Idę z nim do łazienki. Ała, moja łapa! Ej, no już za niedługo. Gdzie są te interaktywne skrzydła? Nie bój się. <clears throat> Przyniosę je. Zaniesiemy cię prosto do łazienki. Już zrobiłeś? Jeszcze. A może teraz? Nie. Tragedia, proszę panią. A teraz? Nie! Proszę panią, ja nie jestem panią, tylko dzieckiem. To pani jest panią. Okej, tylko przecież powiedziałam, ja mam złą pamięć. Oby, żeby jej ta zła pamięć minęła. <clears throat> Już przyszłam. Wreszcie. No wreszcie. Idę na salę. Na salę. Idę za tobą. Nie. Dlaczego? Ponieważ musi odpoczywać. To jest najważniejsze. Pomogę ci, chłopcze. Wejdź pod kołdrę.
I odpoczywaj. Proszę panią, tak? Może pani zawołać moją koleżankę? Jasne. Może pani wejść. No wreszcie! Boże. Poza tym nie nazywam się pani, tylko jestem dziecko. P-A-N-I. Matko. Dobrze się czujesz? Pewnie. <clears throat> Boli mnie jeszcze łapa. Wiadomo, masz złamaną. Ale ty się tym nic nie przejmuj, ponieważ ja wszystko zrobię, żebyś wyzdrowiał i jak najszybciej wyjechał z tego szpitala. Dzięki, ale ty nie możesz nic zrobić. Dlaczego? Bo to jest poważna choroba. Znaczy, złamanie nogi to naprawdę poważne. Pani się nie wtrąca. Ja jestem lekarką, więc wiem o nim wszystko. Nieważne, idę sobie zrobić kawę do automatu. Z kawą. A masz swoje rzeczy? Jasne, że mam. Czekaj, kupię ci coś w automacie. Patrz, co ci kupiłam! Co takiego? No patrz! Mleko? Au! Czyś ty na łeb upadła? Najlepszemu przyjacielowi trzeba pomagać. Szczególnie paniocha pielęgniarka powiedziała, że <clears throat> musisz pić mleko oraz pić soki, żeby się wzrosła kość jak najszybciej. Ale ja nie będę takiego paskudztwa pił. Nie kop tą łapą, bo będziesz miał drugą złamaną. A szczególnie to jest duży towar. <clears throat> Wracaj do łóżka, nie można ci wstawać. Dobrze. A poza tym dobrze, że kupiłaś takie dobre żywności. Ale to był mój pomysł z mlekiem. No wiem, powiedziałam, żeby mu nie kupowywać tylko słodyczy i chipsów, żeby były niezdrowe rzeczy. Co? Ja nienawidzę czekolady. To dobrze. Jesteś uzależniony od niej. Czy jakoś tak? No raczej. Kupić ci jakąś zabawkę? Ja ci ją sprodukuję. Dobra, ale byle szybko, bo ja wracam do swojego pokoju. Jasne, masz tu wszystko rzeczy. Masz, złowiłam szponem dla ciebie zabawki. Pan pies i pani kota. Kocia. Koty nie mogą być zawsze dziewczynami, a psy zawsze chłopakami. Może być odwrotnie, że pies to dziewczyna, a chłopak to kot. A co ci to szkodzi? Dobra, to ona będzie dziewczyną, a ten będzie chłopak. Lepiej? Lepiej. Nie wiem, dlaczego ty tak nie chcesz. Nie wiem, po prostu.
No to masz zabaweczki. Koło ciebie będą siedzieć. Masz. Dobra, za dużo już tej troski. Pani powiedziała, żeby ci dać mleko. Znaczy, to był mój pomysł. Tak naprawdę mój. I też powiedziała, że trzeba cię żywić dobrymi żywnościami. Na przykład jak jabłuszka, żeby ci się wzrosła kość. I warzywa, i owoce. I wiesz, i tylko chyba tyle, chyba tyle. Dobra, proszę, odwiedziny już się skończyły, teraz proszę iść na salę i poczekać, znowu czekać. Ja zbadam pacjenta, bo teraz są obchody. Długo mam tak czekać? Dopiero co minęła jedna minuta. Znaczy jedna sekunda. No tam jakieś sekundy, minuty. I tak się wcale nie znam na zegarku. 2 godziny później. W kółko mam tak chodzić? Zbadany pacjent. Matko, chyba z nim zakochana jest. Nie jestem w nim wcale zakochana. Co? A gdzie zabawki? O nie, porzucone. Kto je tak rzucił? Pani pielęgniarka, żeby mi nie przeszkadzały w odpoczynku. Przepraszam, czy to pani to zrobiła? Niby co? A niby to? Proszę mi pokazać. Rozwaliłam ten Wzięłam je na bok, te zabawki. To je uprzykrza. Nie można tak je traktować. Pani chyba uwielbia. Po pierwsze, nie nazywam się pani. Po drugie, nazywam się A! Idę go zobaczyć. Obejrzeć. Izabela. Nazywam się Izabela. Jestem dzieckiem. Jeżeli jesteś dzieckiem, dlaczego sama przyjechać do szpitala? Karetką przyjechałam. Chyba że tak. Nie powinna być pod opieką.